Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj przed nami test, recenzja i prezentacja płyty przeznaczonej pod procesory AMD Threadripper Aorus X399 Gaming 7. Zobaczymy, jak się sprawuje w testach, zarówno przy stokowym i podkręconym procesorze, jak również jak jest z sekcją zasilania tej płyty głównej. Dodatkowo sprawdzimy sobie ją w podczerwieni. Zapraszam na ten materiał filmowy. Płyta, jak przystało na gamingową płytę, jak przystało na płytę od Aurusa, przyjeżdża do nas w takim ładnym, kolorowym opakowaniu. Oczywiście kolorystycznie związanym z całą serią płyt Aurusa. Zobaczmy sobie, co dostajemy w środku razem z tą płytą główną. Na pierwszy ogień idą naklejki, tak moi drodzy, plus 26 do FPS-ów, ewentualnie do prędkości renderu, bo to platforma bardziej przeznaczona dla profesjonalistów. Instrukcja obsługi oczywiście ze sterownikami. Mamy dwie płytki z softem i ze sterownikami. Mamy też instrukcję obsługi w wielu językach, chyba nawet nie ma polskiego. Kabelku mamy milion, kable SATA, przedłużki, redukcję do RGB. Płyta jest w pełni wyposażona w RGB, praktycznie chyba producent wsadził je wszędzie, gdzie tylko mógł. Mamy SLI Bridge, taśmy rzepowe, konektor do złącz na przednie wyjście obudowy, czujniki termiczne, klucz imbusowy, antenę Wi-Fi połączoną z anteną BT, zaślepkę tylnych portów, śrubki do dysków M2 i naklejkę Aurusa. Dla tych, którzy nie wiedzą, po co jest ten kluczyk imbusowy, to podpowiem. Zawsze z procesorami Threadrippera dostajemy taki specjalny klucz imbusowy do otwierania i zamykania sokietu. W przypadku jakbyśmy go zgubili, to mamy taki zapasowy od Aurusa. Można go też użyć w naprawie naszej kanalizacji, roweru bądź też francuskiego samochodu. Zanim przejdziemy do testów, chcę Wam powiedzieć kilka słów o mojej płycie. Zacznę od tego, że będzie ona testowana z moim procesorem, który był w mojej stacji roboczej. Tutaj jest Threadripper 1920X. Ten procesor od tego momentu przechodzi jako mój testowy procesor płyt, przynajmniej na chwilę obecną, płyt z chipsetem X399. O mojej stacji roboczej będzie niedługo vlog, co przerobiłem, co tam wsadziłem, dlaczego tak, a nie inaczej. Ale na razie skupmy się na Aurusie, który dzisiaj jest u nas w testach. Płyta ma format ATX-a, pełnego ATX-a, nie EATX-a, nie przedłużonego ATX-a, więc powinna bez problemu zmieścić się nawet do mniejszych obudów, ale wtedy pamiętajmy, żeby zachować i tak dobrą wentylację. Dlaczego? O tym troszeczkę później. PCB czarne, stonowane z jakimiś tam dodatkowymi malowidłami Aurusa, ale może się podobać pod warunkiem, że lubimy RGB, bo po włączeniu tej płyty wita nas pełną gamą tegoż podświetlenia.
Jest ona w standardzie PCB płyty, jest w standardzie Ultra Durable, czyli ma zwiększoną żywotność. Samo PCB zawiera ponad 2 uncje miedzi i wyposażone jest w japońskie kondensatory Solid Cap oraz cewki posiadające ferrytowe rdzenie. Znajdziemy tutaj 8 złączy do podpięcia wentylatorów rozrzuconych po całej płycie głównej. Generalnie ich układ nie jest najgorszy, także do każdego powinniśmy mieć dostęp bezproblemowy. W tym są dwa specjalnie dedykowane do podpięcia pomp do naszego chłodzenia cieczą AIO, bądź też do jakiegoś customa, którego robimy na bazie tej płyty głównej. Mamy 8 banków pamięci, czyli pracują jak przystało na tą płytę, na ten chipset pamięci czterokanałowo. Płyta wspiera moduły do prędkości 3600 MHz po OC, ale oczywiście przed zakupem pamięci do tej i do każdej innej płyty z chipsetem X399 zalecam sprawdzenie listy kompatybilności na stronie producenta, bo z tymi pamięciami to jest jak z Wisłą, nigdy nic nie wiadomo i można wydać kilka tysięcy na dużą ilość RAMu, która nie będzie pracowała z daną płytą główną, więc to jest bardzo ważne. Karta dźwiękowa, moi drodzy, zintegrowana, znana dosyć dobrze Wam i mnie, Realtek ALC 1220, system dźwięku 7.1 przestrzennego i wyjściem optycznym, o tym będzie później. Kondensatory Nichicona, także dosyć sensowne i dobre. Ta karta generalnie jest jedną z najlepszych integr, którą znajdziemy, karta dźwiękowa, którą znajdziemy na płytach głównych, więc jeżeli nie jesteśmy bardzo wymagającym graczem, użytkownikiem, nie potrzebujemy super jakości hi-fi, filharmonijnej, nie wiem, studyjnej dźwięku, to ta karta zdecydowanie się sprawdzi w większości zastosowań. Mamy na płycie podwójny BIOS, niestety tutaj są dwa BIOSy. Niestety jest to automatyczny BIOS, czyli nie możemy sobie wybrać, z którego chcemy korzystać i ewentualnie ręcznie na który i w którym momencie się przełączyć. Płyta robi to za nas. Niestety w niektórych przypadkach zbyt agresywnie do tego podchodzi. Na przykład jeżeli nie wykryje nam poprawnie modułów, to potrafi się przełączyć na drugi modułów RAM, to potrafi się przełączyć bez żadnej informacji na drugi BIOS, który też nie potrafi wykryć modułów i przełącza się z powrotem na pierwszy BIOS i dopiero się gdzieś tam uruchamia. Więc czasami jest z tym heca, ale generalnie wszystko rozbija się o dobór pamięci do płyty głównej. Mamy tak, dwa złącza PCIe X16 pracujące w standardzie X16, dwa złącza PCIe X16 pracujące w standardzie X8 i jedno złącze X16 pracujące w trybie X4. Mamy trzy złącza M2, wszystkie obsługują dyski NVMe i dyski SATA, wszystkie są pokryte, przykryte radiatorami pomagającymi, mającymi zapobiec throtlowaniu tych dysków przy jakichś dłuższych, długotrwałych transferach. Jest też, co ciekawe, 8 portów SATA, nie 6 jak przeważnie mamy na płytach, jest 8 portów SATA i cały rząd wyjść USB na samym dole płyty głównej. Mamy też przycisk powierzchniowy reset do kasowania BIOSu i włącznik, wyłącznik płyty głównej zazwyczaj są umieszczone na górze. W tym przypadku Aorus umieścił je na samym dole. Mamy też wyświetlacz kodów błędów i tutaj na środku mamy diody LED debug informujące o tym, czemu nie wstała płyta, czy z powodu pamięci, procesora, karty graficznej, czy też z jakiegoś innego powodu. Także takie dobre oznaczenie, widać na pierwszy rzut oka, o co płycie chodzi, jeżeli nie chciałaby od razu zbutować. Moi drodzy, cały laminat aż kipi od podświetlenia RGB, jak na aorusowskie gamingowe płyty główne przystało. Do tego nas Aorus przyzwyczaił, więc chyba nie jest to nic dziwnego. Tym podświetleniem sterujemy za pomocą dedykowanego oprogramowania. Można je też wyłączyć, bądź też ustawić jakikolwiek tam efekt chcemy. Sterowane jest sekcjami, czy możemy w innym kolorze ustawić osłonę panelu tylnego, w innym kolorze możemy ustawić podświetlenie chipsetu, portów PCIe, banków pamięci i karty dźwiękowej, osłonę karty dźwiękowej, więc de facto tutaj pełna gama możliwości kustomizacji podświetlenia na tej płycie jest dostępny dla nas, zwykłych, szarych użytkowników, jeżeli tylko kochamy RGB i chcemy mieć tak podświetloną płytę, bo na przykład budujemy gamingowy komputer i wychodzimy z założenia, że na przykład wszystko powinno się świecić jak światełka na choince. Chciałem powiedzieć w Wielkanocy, bo to już niedługo, ale to w sumie się w Boże Narodzenie je przecież zapala. Moi drodzy, sekcja zasilania. Sekcja zasilania. Wbrew pozorom sekcję odpowiedzialną za zasilanie procesora mamy tutaj, pod tym radiatorem. Natomiast tutaj jest sekcja odpowiedzialna za zasilanie pamięci RAM, ale po kolei. Generalnie, ogólnie jest to 16-fazowa sekcja zasilania, czyli powiecie wow, ale wypas, nie? Ale tutaj małe rozczarowanie. Tylko 8 faz jest przeznaczonych dla zasilania procesora. Kolejne dwie idą na zasilanie soka, a pozostałe 6 faz idzie na zasilanie banków pamięci. Więc de facto procesor dostaje tylko 8 faz, więc według mnie, jak na płytę z chipsetem X399, troszkę słabo, ale to zweryfikujemy w testach, czy da radę i jak też będzie się grzała, bo te radiatorki, które są tutaj przykręcone na szczęście do płyty głównej za pomocą śrubek, są, umówmy się, dosyć niskie i jeden, i drugi. Także zobaczymy, jak będzie z efektywnością chłodzenia tej sekcji zasilania. Niestety Aorus nie wyposażył płyty głównej w żadne aktywne chłodzenie. W niektórych płytach montuje tutaj takie fajne wentylatorki, które dmuchają prosto na sekcję. Niestety nie w tym przypadku, tu jest chłodzona ta sekcja pasywnie, więc zalecam dobrą wentylację w Waszych obudowach. I na koniec jeszcze powiem Wam, że te dwa radiatory będące leżące na sekcji zasilania są połączone ze sobą miedzianym heatpipe'em. Tylne wyjścia, moi drodzy, zaczynamy od portu PS2, teoretycznie podwójny, i klawiaturę i myszkę na PS-ie możemy tutaj wpiąć. I idąc dalej mamy generalnie 8 portów USB 3.0. Mamy kartę sieciową Wejście RJ45 dla karty Killer E2500, więc karty gamingowej, karty szybkiej i mamy też dwa porty USB 3.1, w tym jeden jest typu C. Złącza antenowe, złącza Bluetooth i wyjścia audio z wyjściem optycznym SPDIF tutaj na dole. Kochani, kilka słów o chłodzeniu tego Threadrippera. Z racji tego, że nie miałem specjalnego AIO, które przykrywałoby cały IHS procesora Threadripper, który jest, jak wiadomo, dosyć szeroki i długi, zrobiłem to, czego nigdy nie zalecam, czyli zastosowałem zwykłe AIO 280 mm od Corsaira, które ma okrągłą podstawę i nie pokrywa całego IHS-a. Jest zamocowane za pomocą dołączonego do procesora Threadripper dołączonej przejściówki, którą przykręcamy do odpowiedniego AIO i można to zamontować na Threadripperze, ale mimo tego, że ja to zrobiłem tutaj, bo nie miałem innego wyjścia, nie mam aktualnie innego chłodzenia, a nie będę wyciągał ze swojej stacji roboczej, żeby podpiąć na testy, bo to jest pół dnia roboty, więc będę testować na tym AIO. Zobaczymy, jak się sprawuje i chcę Wam pokazać, dlaczego to AIO nie jest dobre do Threadripperów. Nie to, takie AIO, zwykłe AIO z przystawką do zamocowania do sokietu, które nie pokrywa całej powierzchni IHS-a procesora. Więc nie róbcie tego błędu, nie powielajcie go, to jest tylko i wyłącznie pokazowo, żeby Wam pokazać, że takie AIO niezbyt dobrze współpracuje z Threadripperami, szczególnie po ich podkręceniu. I BIOS, moi drodzy. Generalnie wyglądowo jest standardowy i bardzo similaryczny do tego, co znamy z innych płyt Aorusa, czyli tutaj za bardzo nas nie zaskoczy jakimiś tam specjalnymi funkcjami. Oczywiście jest troszeczkę bardziej rozbudowany pod kątem Threadrippera, to jest akurat oczywiste, natomiast też nie mamy jakiegoś szałowej ilości tych funkcji do podkręcania Threadrippera. Tutaj są główne funkcje, natomiast troszeczkę według mnie brakuje takich niszowych funkcji, których ja na przykład czasami lubię używać. No ale dla przeciętnego użytkownika jest ich ilość i rodzaj wystarczający. Dalej zakładka system, BIOS, peryferia, fajerwerków tutaj nie ma, chipset, power, save, exit, nasze profile i generalnie tyle. A jeżeli jesteśmy mniej zaawansowanym użytkownikiem, to możemy sobie wejść w Easy Mode i tutaj tylko poustawiać główne funkcje, które nas interesują.
Sprawdźmy temperaturę sekcji zasilania. Temperatura otoczenia 18,7 stopnia Celsjusza. Temperatura procesora 63,5 stopnia Celsjusza. Test idzie od 39 minut. Za chwileczkę zrobimy to w podczerwieni. Na razie sprawdźmy to powierzchniowo. 39,9, 43,6, 58,8. Z tej strony jest najcieplejsza, 58,8, a tutaj, tu jest 45,9 najwyższa, więc temperatury są ok, 45,4. Temperatury są w porządku. I teraz małe OC, mamy 4000 MHz ustawione na sztywno na wszystkich rdzeniach. Mówię szybko, bo nie chcę go więcej męczyć, dłużej, na tym chłodzeniu, które się absolutnie nadaje do Threadrippera. Wielokrotnie to powtarzałem. Ponad 90 stopni na procesorze to jest już bardzo niebezpieczna temperatura poza skalą bezpieczeństwa AMD. Więc chcę Wam szybko pokazać tylko temperaturę sekcji zasilania. Aktualnie jest 80 stopni, ale ta temperatura rośnie. Nie jestem w stanie pokazać Wam, do jakiego stopnia urośnie, bo mi wcześniej prawdopodobnie procesor szlag trafi, brzydko mówiąc, przepraszam. Więc chcę Wam tylko pokazać, jak to wygląda w tym momencie. 90 stopni z procesora, 8-9 minut testu, 4000 MHz, sekcja 80 stopni i jeszcze pobawmy się pirometrem. Przekrzywię kamerę na żywca, żebyście widzieli, że faktycznie jest odczyt z tego, z czego jest odczyt. Najcieplejsze miejsce. Tutaj mamy 59 z hakiem. Zmienimy sobie ostrość troszeczkę. Na radiatorze to jest 64,5. Szukamy cieplejszego miejsca. Nie ma. Napięcie procesora ustawione jest na 1,4 V z Line Calibration, która podbija do 1,44 V. Przypominam, że 1,45 to jest maksymalne bezpieczne teoretycznie napięcie dla procesorów AMD Ryzen i Threadripper. No, więcej nie będzie. 56 na radiatorze, natomiast sama sekcja w tym momencie ma już 82 stopnie i dalej rośnie. Procesor ma 90,3 stopnia, także dłużej go już po prostu nie będę męczył, bo za chwilę stracę moją testową sztukę procesora Threadripper, a tego bym raczej nie chciał, także zatrzymujemy.
Moi drodzy, kilka słów podsumowania chcę Wam powiedzieć o tej płycie głównej. Nowa płyta główna, jeżeli ją znajdziecie, traficie w sklepach, kosztuje około 1450 zł. Ta płyta główna. Używane można dorwać na OLX-ie, na Allegro w granicach 1000 zł z gwarancją, fakturą zakupu. Dlaczego mówię Wam o używanych w przypadku testu nowego produktu? Ponieważ aktualnie w momencie publikacji tego filmu nie znalazłem żadnej aktywnej oferty w żadnym sklepie internetowym na tą płytę główną. Nie wiem, czy się jeszcze pojawią. Nie wiem, czy to już jest koniec tej serii, czy Aorus będzie wypuszczał coś innego, czy to chwilowy przestój i towar dopiero płynie do Polski, żeby znowu pojawić się w sklepach. Ale informuję Was, bo aktualnie nie mam nawet jakiego linka Wam dać do sklepu z aktywną ceną, z aktualną ceną, bo po prostu nie ma takowego. Jeżeli pragniecie gamingowej płyty głównej, chociaż na Threadripperze, Threadripper i gry, owszem, da się, ale to jest platforma bardziej przystosowana, przeznaczona dla półprofesjonalistów, profesjonalistów niż dla graczy. Ale to nie temat na tę recenzję. Natomiast jeżeli pragniecie faktycznie takiej ładnej, wypasionej, podświetlonej płyty głównej z wieloma bajerami, to myślę, że można się nad nią zastanowić pod warunkiem dobrej wentylacji w obudowie, bo po pierwsze, sekcja zasilania, te radiatory. Jeżeli procesor pracuje na stokowych ustawieniach, to ja tutaj nie widzę większych problemów, nawet z takim standardowym chłodzeniem AIO, którego nie polecam. Można założyć, ok. Pamiętajcie, że jest to 1920X, czyli jeden z najsłabszych Threadripperów, które możemy kupić. Nie sądzę, żeby to chłodzenie poradziło sobie z najbardziej wypasionym Threadripperem, nawet w trybie stock podczas pełnego obciążenia. Więc cały czas mówię, bazując na 1920X założonym tutaj. W trybie stokowym daje radę. Te temperatury procesora są ok. Te temperatury są takie podczas obciążenia w stoku, jak u mnie podczas obciążenia w OC. Natomiast w OC sobie to chłodzenie nie radzi, ale o tym już mówiłem, także abstrahując od tego. Natomiast wracam do sekcji zasilania, bo do tego zmierzałem. Pod warunkiem, że procesor pracuje w ustawieniach standardowych, stokowych, radzi sobie bez problemu. 60 parę stopni na VRM-ie jest ok. Natomiast gorzej zaczyna być, jak podkręcimy ten procesor, damy mu wysokie napięcie. Bezpieczne dla Threadrippera to jest 1,45 V, wyżej bym go nie przekraczał bez dobrego, naprawdę dobrego chłodzenia customowego cieczą. Więc ustawiając procesor na 1,4 V, no bo na tyle był ustawiony, oczywiście z Lower Line Calibration i ona sobie podbijała to napięcie w piku do 1,44 V. Ta sekcja dosyć szybko nabierała temperatur. Do jakich by doszła, nie byłem w stanie Wam pokazać, bo procesor już był w niebezpiecznych temperaturowych granicach, wartościach, przedziale, więc nie chciałem go upalić.
A chciałem, tak jak mówię, żeby jeszcze posłużył. Także podejrzewam niestety, że ta sekcja będzie trotlowała przy jeszcze mocniejszym Threadripperze, jakbyśmy tutaj wsadzili, przy gorszej wentylacji i przy słabym przewiewie obudowy, więc musicie mieć to na uwadze. Szkoda, że Aorus nie zastosował tutaj aktywnego chłodzenia wentylatorkiem, bo zdecydowanie by to poprawiło. We własnym zakresie polecam przykręcenie sobie małego wentylatora nad sekcją zasilania, co zdecydowanie usprawni jej działanie. A poza tym nie mam absolutnie żadnych pretensji, uwag do tej płyty. Fajna, ładnie zrobiona, według mnie całkiem sympatycznie podświetlona, można tym sterować, włączać, wyłączać wedle upodobań. Natomiast to podświetlenie jest, więc czemu z niego nie korzystać? Kupując taką płytę, raczej nie kupujemy jej ze względu, że nie lubimy RGB, tylko albo jest nam obojętne, albo lubimy takie podświetlenie. Więc według mnie jest całkiem spoko ta płyta, tylko pamiętajcie, dobór pamięci i dobre chłodzenie dla Threadrippera, no i przewiewna obudowa. Ode mnie to tyle, moi drodzy. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o tej płycie głównej Aorus X399 Gaming 7 od Aurusa. <laughs> Dzięki serdeczne za oglądanie. Jak się film, recenzja taka dzisiaj w innym tle, otoczeniu podobała, dajcie kciuki w górę. Jak zwykle nie zapomnijcie też o subskrypcji mojego kanału. Ode mnie to tyle, ja uciekam, trzymajcie się, pozdrawiam Was, Video Blog Tech.